Czterdziestotrzyletnia Joanna Krupa zostanie mamą po raz drugi? Mówi o adopcji. Joanna Krupa, czterdzieści trzy litrów, modelka i jurorka Top Model, w ostatnim wywiadzie z Party wyznała, że marzy o zostaniu mamą po raz drugi. Celebrytka zdaje sobie jednak sprawę, że ma już swoje lata i nie wyklucza adopcji. Jak przyznała Joanna Krupa, razem z mężem dają sobie na decyzję pół roku. Joanna Krupa to aktorka, prezenterka telewizyjna oraz modelka. Od dwa tysiące dziesiątego roku jest gospodynią i jurorką show T V N Top Model. Prywatnie Joanna Krupa jest żoną biznesmena, Douglasa Nunesa, którego poślubiła w dwa tysiące osiemnastym roku. Wspólnie doczekali się córeczki, Asheli Nunes, która już niedługo skończy trzy lata. W ostatniej rozmowie z Party jurorka Top Model opowiedziała nieco więcej o swoim życiu rodzinnym. Ona sama nie miałaby nic przeciwko, żeby córka poszła w jej ślady i została gwiazdą. Douglas za to modli się, aby dziewczynka nie wkroczyła do świata showbiznesu. Mała Ashe ma za sobą swój pierwszy debiut na ściance. Podczas konferencji prasowej zapowiadającej jedenaście edycję Top Model skradła całą uwagę fotoreporterów. Joanna Krupa myśli o powiększeniu rodziny, marzy, żeby po raz drugi zostać mamą. Krupa dodała również, że myśli z mężem o powiększeniu rodziny. Nie jest jednak przekonana, czy w wieku czterdziestu trzech lat chciałaby ponownie zajść w ciążę. Nie wyklucza za to adopcji. Bardzo byśmy chcieli, żeby Ashe miała brata albo siostrę, zresztą ona sama często o to pyta. Marzę, żeby po raz drugi zostać mamą, ale też wiem, że mam już swoje lata i ciąża niesie pewne ryzyko. Daliśmy sobie z mężem pół roku na podjęcie tej decyzji, ale nie wykluczam adopcji, powiedziała. Krupa dodała, że długo rozmawiała z mężem na temat ewentualnej adopcji. Wspólnie doszli do wniosku, że na świecie jest wiele dzieci, które potrzebują miłości, a oni są w stanie im ją dać. Jak podkreśliła, nie ma dla nich znaczenia płeć kolejnego dziecka.